No jakaś gruba moneta, powiem wam, bo tutaj widać facjatę. Tu nic w ogóle nie widać. Witam was, moi mili. Kolejny dzień na tym polu. Jest raniec, rano. Jest zimno dosyć, ale dwa słowa. Mam nadzieję, że jeszcze możemy wychodzić, bo dzisiaj w sumie to jest 6 listopad. Tak żeby nie było, że ja tam chodzę, a nie można chodzić, bo jeszcze można. I patrzcie, co tego 6 listopada mnie się trafiło. Zlepek <laughs> na dzień dobry. Już tutaj Krystianowi mówiłem, że mam i ten zlepek to są dwa pojedyncze fenolki. Jeden z tej, jeden z tej. Także super sprawa. Ja tego nie rozklejam. Niech się samo może w wodzie rozklei. No kurczę, powiem wam, na początek od razu muniaczki. Także lecimy dalej. Krystian tam też coś kopie. Niech was nie zwiedzie to słońce, bo jest dosyć zimno i jeszcze wieje. Ale ja mam następną monetę, słuchajcie. Będzie już trzecia. Dosyć wysoko biło. Co to będzie? Ojejku. No tak się spodziewałem właśnie, że może być to to. Co to? Dziesiątka z cesarstwa. Ale ta cynkowa, jeszcze teraz widać tą dziesiątkę. Ostatnio tam tak się jarałem, a w sumie tam najlepsza to tylko PRL wyszedł najlepszy. Nic nie widać na tych muniakach. Tak samo jak i na tej nie będzie nic widać. Ale liczy się, że moneta, nie? Także ruszam do następnego dołka. Patrzcie, jest kolejna monetka. Chyba monetka, na pewno monetka. Ale dzisiaj wiem, że ich będzie znowu tak jak ostatnio. Bo już jak tak szybko, ale to zobaczcie, to są płaskie krążki. To już są zjedzone przez pole. Ja później jak doczyszczę, to mam problem z tym, żeby wstawić je tam na zdjęciach, bo tak naprawdę to one wszystkie jednakowo wyglądają później po obmyciu. Ale na pewno to jest fenol pruski, także nie przedłużam, lecę dalej. Wiatr se hula, ja mam fenula. O, Fenul? Czy nie fenul? Fenul! Z Republiki Weimarskiej, powiem wam. O, ale tu już widać. Kurczę, 2, 3, 4, piąta moneta. A w sumie dopiero zaczęte. Coś mi tu daje sygnał taki mierne 8. I co? Widzę coś na wierzchu. Widok wygląda jak moniak. Czy to będzie moniak z żarty? Popatrzmy się na to. O, to nie moniak. O, jakieś coś. Guzik prawdopodobnie był. Dobra. W tych muldach niby nic nie ma. Kurde, co daje 30? Co za krążek, powiem wam, zobaczcie. Co to będzie, kapsel? Jakiś gruby krążek, ale 30? Co może dawać taki? Powiedziałbym, że łyżka taki daje. Kurde, patrzcie, bo w kadrze nie było. Gruby krążek. Oj, kurczę! Poleciał tam sobie pod... Słuchajcie, co to może być? Co to może być? Nie chcę się łudzić, że mam srebro. Ale zaraz wyciągnę moją szczotę. Chodź tu. Gdzie jesteś? Raczej srebro to nie będzie. Co to kurczę? Czekajcie chwilę. No jakaś gruba moneta, powiem wam, bo tutaj widać facjatę. Tu nic w ogóle nie widać.
Ale fajny strzał. Ciekawe, czy w domu coś będzie widać. No nie widać ani napisów, ani nic. Może to był medalik jakiś nawet. Na pewno tu widać facjatę jakąś. No, dobra. Szkoda, że tak zniszczona.
Yellow? Yeah. No. No, I'm just sitting here. Yeah, I'm just about to write a song or something like that, but I don't know what I'm planning on doing at this particular moment. I had written a few words down, but I really don't know how to write a song.
Zmieniliśmy na chwilę pole, ale tam nic nie wychodziło, a patrzcie.
I mean, compose with.
Wlazłem tylko w bruzdy i od razu moniak. Uuu, oleż to ogryzki są, powiem wam. Te dziesiątki to są
Yeah.
kaszaloty pierwszej jakości.
Oh.
Ale i tak chyba lepiej przeżywają. Nawet nie wiem, czy to dziesiątka jest. Chyba lepiej przeżywają niż nasze współczesne monety. O, ale nic nie widać. Dobra. Przyszliśmy na takie pastwisko, nie wiem, to on to ora, już tutaj i tutaj zaczął, ale za duże błoto. Tam na polu już nic nie wychodzi za bardzo. A tu patrzcie. Co my tam mamy? Ale dziwna moneta jakaś. To niby dziesiątka. Muszę sobie pomóc sobie. A, to jest ta dziesiątka Adolfowa z tą gapą, ale tu zajechana. Pamiętacie tam w lasku to taką... Nie, to dwójka jest. Dwójka ta z Adolfową gapą.
Ah.
O, jest kolejna moneta, już powiem wam. Kolejny raz na tym polu zapełnia mi się coin box mój.
Yeah. Yeah, I know it's the old
Kurcz, ty. Problem, żeby otworzyć to. Człowiek nie używa za bardzo. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem. Wtedy było 9. Zobaczcie, no kurczę. No taki widok. Szok. Patrzcie się. O. Centralnie. Jest i guzik kopułeczka. Kurczę, wygląda, jakby ze srebra był. Ale to nie jest srebro. To jest brąz arsenowy raczej. Ten nie ma żadnych nacięć, nic nie ma. No ale fajnie, guzik, nie? Same monety wychodzą, nawet gaciaka nie ma dzisiaj. Także gites majonez.
I feel the separation, but she's got my heart on redial. One-sided conversation. I'm
No, kto tak potrafi? Zobaczcie. I na koniec chyba kawałek dzwoneczka jeszcze. Także było to, co było. Monet było 8, prawie tyle co ostatnio. No ale stany nie były za bardzo fajne. Ziemia niełaskawa tutaj, także nie wiem, gdzie Krystian mi uciekł, idę zaraz za nim. Zaraz jego fanty też pokażę. Także no co, fajny wypad był jak zwykle, że jeszcze można było pochodzić, bo już pewnie za parę dni nie będzie w ogóle można chodzić. No ale ja mam filmów trochę do tyłu, także parę dni jeszcze was uraczę tymi moimi tematami. A na tą chwilę co, no mogę wam życzyć zdrówka, szczęścia i wszystkiego dobrego. No mam nadzieję, że jeszcze będzie można wychodzić normalnie i nagrywać coś, także ja jestem dobrej myśli, aczkolwiek pozdrawiam wszystkich. Do następnego, mam nadzieję.